Dramatyczne poszukiwania zakończone przełomem. Patrycja, 11 latka z Dziewkowic, została odnaleziona 70 kilometrach od domu. Zatrzymano 24 latka. Co się wydarzyło? Wstrząsające wieści, które przez 2 dni trzymały Polaków w niepewności, wreszcie znalazły swój finał. Patrycja Głowania, 11-letnia dziewczynka z miejscowości Dziewkowice w województwie opolskim, zaginęła we wtorek 13 maja po wizycie u dziadków. Gdy nie wróciła do domu, bliscy natychmiast zaalarmowali policję. Sprawa nabrała dramatycznego wymiaru, już kolejnego dnia uruchomiono system Child Alert, a Rządowe Centrum Bezpieczeństwa wysłało ostrzeżenia do milionów obywateli w całej Polsce. Child Alert to system stosowany jedynie w sytuacjach szczególnego zagrożenia zdrowia i życia dziecka. Do tej pory aktywowano go w Polsce tylko 7 razy, każda z tych akcji zakończyła się sukcesem. Tak było i tym razem. W czwartek nad ranem, dokładnie o godzinie 5:00, opolska policja poinformowała o odnalezieniu dziewczynki. Jak podała komisarz Agnieszka Żyłka, rzeczniczka prasowa Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu, Patrycja została odnaleziona na terenie województwa śląskiego aż 70 km od swojego miejsca zamieszkania. Dziewczynka przebywała w jednym z mieszkań, które jak się szybko okazało należało do 24-letniego mężczyzny. To właśnie jego zatrzymano w miejscu pracy, około godziny 4:00 nad ranem, zaledwie godzinę przed odnalezieniem Patrycji. Mężczyzna został przewieziony do aresztu. Policja nie udziela jeszcze szczegółowych informacji na temat charakteru jego relacji z dziewczynką. Jednak z całą pewnością będą prowadzone czynności mające ustalić, w jakich okolicznościach Patrycja znalazła się w jego mieszkaniu oraz czy została uprowadzona celowo, czy też sama oddaliła się z jakiegoś powodu. Na szczęście, jak przekazała rzeczniczka policji, Patrycja jest cała i zdrowa. Została przewieziona z powrotem na Opolszczyznę i znajduje się pod opieką policjantów oraz najbliższych. W obecności rodzica funkcjonariusze będą starali się przeprowadzić rozmowę z dziewczynką, by poznać wszystkie szczegóły zdarzenia. Będzie to kluczowe dla wyjaśnienia motywów i ewentualnych zagrożeń, które mogły towarzyszyć jej zaginięciu. Sprawa Patrycji pokazuje, jak ogromne znaczenie ma szybka reakcja służb, współpraca instytucji i czujność społeczeństwa. Dzięki natychmiastowemu uruchomieniu Child Alert i rozesłaniu informacji do opinii publicznej, możliwe było błyskawiczne zawężenie kręgu poszukiwań. https://ipść.com 000L1 i dykt C324 F4.ipik. Policja i prokuratura prowadzą śledztwo w kierunku uprowadzenia małoletniego. Śledczy będą analizować dowody z mieszkania, dane z telefonów, monitoring i przesłuchają rodzinę oraz samego zatrzymanego. Patrycja jest już bezpieczna, ale wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Co działo się przez 48 godzin? Śledź nasz kanał, by poznać kulisy tej sprawy.
Subskrybuj, komentuj, dziel się, każda informacja może mieć znaczenie dla innych historii.